Siema widzowie, mam dzisiaj dobry humor, czas go zepsuć. Grając w tą grę, która się nazywa Fortnite, a nie Star Wars. Polecam. Przejdźmy już dalej. Nie chce mi się już więcej. trzydzieści F P S-ów w lobby. O, nowy bus. Hmm. Spróbujmy to. No. Jakie ścinki. Już mam gorszy landing, bo mi się misklik odpalił. I już sobie zepsułem humor. To film już można zakończyć. Jest. Ale lagi, ale la... Optymalizacja w nowym sezonie poszła się. Odległość widzenia daleka. Może będzie lepiej? Dobra, przynajmniej ciągłe sto. Aha. Już sobie humor zepsułem. <laughs> Ja już sobie zepsułem humor. Możemy zakończyć ten film. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Pa! Żartowałem. Zepsuty humor już mam. Jeszcze tylko coś dobrze zagrać, żebyście nie mieli aż tak drugie, krótkiego filmu.
Dawaj. Teaming? Możliwe. Jest. Zu. Siam. Aha, Darth Vader jest bity. Spoko.
Pierdzielone Star Warsy my gramy! Widzowie, kończę ten film, bo już się zrage'owałem. Nara. Bo kurde, czy my gramy jakiś Fortnite'a czy Star Warsy? Nie no, świetna gra. Jakieś Star Warsy sobie gramy, a nie Fortnite'a. To nie, nie da się nazwać grą już. O strzelance szybkiej.